Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry. Spotykamy się na naszej uroczystości, którą chyba najbardziej lubicie. Tak, tak. Prawda, bo będziecie tęsknić. Wszyscy będą tęsknić. No trochę trzeba odpocząć. My musimy odpocząć, wy musicie odpocząć. No cóż, na świecie jest bardzo duży niepokój. Wy jeszcze korzystacie z spokoju i ze spokoju. Dbają o was, bomby wam na głowy nie lecą, nikt was nie straszy i wszystko to trzeba docenić, bo jest bardzo dużo miejsc, gdzie takiego spokoju, zieleni, światła i sytości nie ma. I docenienie tego jest jakby naszym zadaniem. I nauczenie was, że należy doceniać to, co się dostało. Wysiłek innych. I włożyć swój wysiłek, dodać do tego, co myśmy zrobili, wysiłek, który w was wkładamy, dodać swój. I wtedy będzie bardzo duży, pozytywny, radosny efekt. I tak stało się w tym roku. Więcej jest radości, więcej uśmiechu, więcej pracy, więcej trudu włożyliście, więcej społecznych takich dokonań, takich sytuacji, gdzie bardzo dobrze zareagowaliście. Współpraca w tym roku jest znacznie lepsza niż poprzednio. No i bardzo dobrze. I podziękujmy sobie za to wszyscy. Chwileczkę spędzimy ze sobą tutaj czas, potem pójdziecie na wakacje i ten sam przepis obowiązuje. Proszę odpoczywać, proszę być ostrożnym, uważnym, nie nosić słuchawek na uszach, bo wtedy nie wiesz, co się dzieje za tobą. A świat, no niestety nie tak jak Skłodowska, pogorszył się. Pogorszyły się relacje ludzkie.
I te relacje przez taką szkołę, przez taką młodzież jak wy naprawiamy. Wy będziecie potem tym trzonem, który powiecie, no nie trzeba się bić, nie trzeba się wyzywać, tylko trzeba dać to, co dostałeś. I z tym hasłem zostawiam was na wakacje. Przemyśleć, żeby to gdzieś głęboko w was zaistniało. Oddaj to, co dostałeś. Daj innym. Przekaż to samo. I to jest nasze jakby życzenie od nauczycieli, żeby to, co wam dajemy, żeby poszło dalej w świat. Oddaję głos pani Jabłońskiej, która poprowadzi część artystyczną.